Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Farminga, kochani. Jesień, wczesna jesień, także pada deszcz, no jak to na jesień zazwyczaj. Natomiast, a co ja tak popierniczam? Co ja tak szybko popierniczam? Coś tu jakoś tak mi, coś co? Coś tak popierniczam szybko. What? What? Nie wiem, nie włączałem żadnych modów specjalnych. Natomiast, kochani, prawdopodobnie to będzie ostatni odcinek z tej mapy. Z tego względu, że już właśnie, jak mówię, jest jesień, tylko pada deszcz niestety. Natomiast chciałem dzisiaj zebrać tę oto tutaj soję i po zbiorze tej soi sprzedamy. Po prostu wszystko sprzedamy w tym momencie. Miałem tutaj zebrać tę trawę, ale ją nie zbiorę. W sensie jej nie zbiorę, więc to po prostu sprzedam. Właściwie te pola mógłbym też już posprzedawać, bo one tutaj była pszenica, tutaj był rzepak. No, także powoli będziemy to sprzedawać wszystko. Trochę pieniędzy jest, prawie 400 tysięcy. Natomiast no, teraz nie mogę, że tak powiem, no. Jaka jest w ogóle ten prognoza? O 15 dopiero przestanie padać. No dobra. Także wydaje mi się, że w pierwszej części to faktycznie wsiądziemy sobie do naszego John Deere'a, włączymy sobie światło i pojedziemy sobie sprzedać te nasze plony, czyli ten rzepak i tę pszenicę. No i prawdopodobnie krowy też chyba sprzedamy. No, także... A przepraszam, nie to. To. Także tak to. No i muszę powiedzieć, że fajna, fajna mapka. Nie tu. <laughs> Tu z przyzwyczajenia po prostu wjeżdżam. Fajna mapka, fajnie mi się tutaj grało, natomiast, no jak mówię, dostałem zaproszenie od kolegi, więc gdzie co pszenicę może najpierw, bo i tak mamy tutaj sporo w silosie jeszcze rzeczy, które pozostałe po wcześniejszym właścicielu tego przybytku. Także dostałem zaproszenie i będziemy stąd spadać. No zobaczymy, kurczę, no ma wyjechać, więc być może nawet to nam sprzeda swoje ziemię. Miejmy nadzieję, że tak się stanie. Dobra, zobaczmy gdzie... Właściwie gdzie ja jadę, do cholery jasnej. Tak to jest, jak się zagaduję. Właśnie, gdzie jest najdroższa pszenica? Tu za 1200 punkt na stacji kolejowej. W sumie to jest niedaleko. Tak, dobrze mówię?
Czy gdzie jest punkt na stacji kolejowej? Powinno mi tu pokazać. Tam aż. Ale mam nadzieję, że mogę sobie tam przejechać. Gdzie co przejedziemy się? Chyba pojedziemy wzdłuż tej drogi. Bo droga biegnie stąd. Tu. Tutaj tędy dalej i dookoła. Nie, albo tędy koło koni. I tam. No. No dobra. Zrobimy jeden taki sobie kurs. Resztę sprzedam prawdopodobnie samodzielnie, ale tak, żeby zobaczyć po prostu jeszcze, jak ta mapa na tamtych terenach wygląda. Myślę, że to nie będzie głupi pomysł. No i kurczę, no jak mówię, no będę chciał jak najwięcej zarobić po prostu na tych żniwach, które miały miejsce w ostatnich odcinkach. A, no i chciałem jeszcze raz przeprosić właśnie za złą kolejność tak naprawdę wrzucania odcinków, ale to było spowodowane tym, że YouTube nie przetworzył mi 11 odcinka. I dlatego tak się wydarzyło. No i po prostu on cały czas był przetwarzany w trakcie, a ja po prostu zamknąłem go i tyle. No, także kurczę, miejmy nadzieję, że to przestanie padać. Koło 15 mówiłem. No, taka jest prognoza w każdym razie. Także miejmy nadzieję, że tak będzie, bo faktycznie tę soję będę chciał zebrać. No oczywiście nie będę mógł jej zebrać od razu, z tego względu, że nadal będzie mokra. Nadal będzie mokra i to nie przysporzy nam pozytywu. Wiecie co? Ja sobie pozwolę włączyć minimapę, bo jednak nie jestem obeznany w tych terenach tu. Pojedziemy tędy, mamy główną drogę. No i muszę powiedzieć, sobie pozwolę oddalić, że naprawdę fajna, fajna mapka. Ważne, że nie ma jakichś tam bugów, jeżeli chodzi o seasons, o pory roku, że nie ma jakichś dziwnych drzew, które po prostu, wiecie. O, pociąg jedzie. No, dlatego mówię właśnie, bardzo, bardzo przyjemna mapka jest. Ale, no cóż. Fajne miejsce było, ale się skończyło. No 400 tysięcy oczywiście te ciągniki. Ciągniki prawdopodobnie swoje zostawię. Prawdopodobnie wynajmę lawetę, żeby ewentualnie je przewieźć tam. No człowieniu. Żeby je przewieźć tam na miejsce. Resztę maszyn raczej sprzedamy. No i w sumie tyle. Że to będzie taki odcinek bardziej organizacyjny. Chociaż nie, bo też będą żniwa soi, więc też nie do końca. I tutaj jakoś w prawo, nie? Tak mi się wydaje, że w prawo. Albo w prawo, moment, zobaczmy tutaj. Na tej mapie. Tak, w prawo.
No, sporo, sporo tych pól jest. No i one są faktycznie różnorodne. Też niektóre są właśnie gdzieś tam na górce. Może nie jakieś wielkie, ale zawsze jakieś urozmaicenie. No i bardzo szczegółowa ta mapa jest, to trzeba przyznać właśnie. Zwłaszcza ta kolej tutaj jest bardzo fajnie zrobiona, sobie jeździ i są te przejazdy. Także bardzo, bardzo przyjemnie. Mosty i w ogóle, także naprawdę polecam, polecam serdecznie. Dobra, tak czy inaczej przez most musimy przejechać. Tutaj jest stadnina. No nie miałem koni niestety. Tylko że to jest tak teraz, że my dostajemy pieniądze za opiekowanie się końmi, a nie za powiedzmy zwiększenie wartości samych koni, prawda? Kupujemy konie i zwiększamy wartość. Nie, tutaj teraz jest tak, że po prostu za samą... Właściwie nie wiem, czy to nie jest droga dla rowerów, kurde. Bo co tu się zmieści jeszcze? Ostateczek sobie płynie. Także jest naprawdę sporo takich elementów ruchomych, co jest fajną sprawą. No i dobra. Rozumiem, że to muszę... Kurde, co jest z tym, tą prędkością? Nice. Moment, moment, bo tutaj, kurde, jak zawsze ma się przyczepkę, to tak, kurde, potem jest. No, zobaczmy, ile zarobimy. Widzę, że już w miarę sporo, no 21 tysięcy powinno być ponad. No, 21 065 euro. Więc jak najbardziej dobre żniwa były i pieniążek. No. Także zobaczmy jeszcze w ogóle, ile kosztuje rzepak w obecnym momencie. 3000 i rośnie. Bieremy rzepak. No to w sumie tutaj się widzimy. Nie ma sensu chyba pokazywać tego tutaj, co się dzieje. Okej, jesteśmy już na miejscu. Już na miejscu. Z powrotem. Także teraz faktycznie ten rzepak sprzedajmy. Nie wiem, czego będę sprzedawał całego. Wydaje mi się, że nie ma takiej potrzeby. W sensie no tam zostanie 3000, no ale nie będę specjalnie z rzepakiem, kurczę, jechał drugi raz, więc po prostu pojedziemy sobie normalnie.
No 9, kurde, 28. Jeszcze sporo tego czasu niestety musi minąć. Ale w międzyczasie oczywiście można sobie posprzedawać tam na przykład maszyny, krowy, także... Moment, bo pojechałem jak zwykle przez te drzewa, kurde, nic nie widzę. I no i posprzedawać resztę rzeczy, prawda? Także to już sobie ogarnę raczej samodzielnie. Natomiast wydaje mi się, że będziemy się widzieć przy żniwach soi. No i dojeżdżamy z rzepaczkiem. No cały czas niestety deszcz pada. No, troszkę za daleko. No trochę tych pieniędzy zarobimy, słuchajcie. Bo jeszcze mam do sprzedania maszyny oczywiście, one będą tańsze trochę, ale 65 tysięcy. Nice, to było opłacalne. To było opłacalne w sumie już 86 tysięcy ponad. 86 500. No, także cóż, zostaje nam teraz w sumie sprzedać maszyny, sprzedać zwierzęta i zrobić zbiór soi i w sumie tyle. Kochani, jest 5 rano w ogóle następnego dnia. Posprzedawałem maszyny wszystkie i myślałem sobie, że zacznę kosić, natomiast nadal niestety jest ikonka tam mokrych roślin. Tam widać tą kroplę koło roślin, więc no niestety nie mogę, a zaczyna padać znowu. No i właśnie, kurde, nie wiem, co z tym zrobić, powiem szczerze, bo no właśnie, kurde. A coraz więcej, jak widzicie, chwastów się pojawia. No, także maszyny posprzedawałem, w większości zwierzęta też. No i kurczę, blaszka, muszę powiedzieć, że w sumie trochę pieniędzy zarobiliśmy, bo to jest tutaj na tym wykresie. Nie, nie w statystykach, tutaj pieniążek dzisiaj. Wczoraj, przepraszam, wczoraj. Sprzedane maszyny to jest 154 tysiące, zwierzęta 20 tysięcy, budynki. A to był Kercher po prostu, to był jako budynek, bo był, można było go po prostu postawić. No i teren 340 tysięcy, także mamy w sumie 600 tysięcy za wczoraj.
A przychód ze zbiorów właśnie tu jest 85 tysięcy. No, także ogólnie, nie pamiętam niestety <laughs> ile mieliśmy na początku, a to powinienem kurde wiedzieć. Chociaż nie, to powinno też być chyba pokazane. Chociaż nie, bo to jest w czwartek. Dzisiaj. Pierwszy dzień jesieni, ostatni dzień. Nie, na wiosnę przyjechaliśmy, czyli tutaj. Więc nie ma niestety pokazane. A jak widzicie, jesień już, kurczę, liście zaczynają być brązowiutkie. Wydaje mi się, że po prostu przyspieszymy ten czas do momentu, aż będzie możliwość no zbioru, kurde, tej soi. Mam nadzieję, że to wyschnie w miarę szybko. Na razie prognoza nie zapowiada. No i właśnie, i co, znowu do tego trzeba będzie czekać? Naprawdę? No właśnie, rośliny są zbyt mokre nadal. Więc sobie tutaj czekam po prostu i nic. Nawet gdybym, kurczę, musiał troszeczkę poczekać dłużej. Koszt wynajmu maszyn niestety jest też spory. O, burza ma być. Gdybym miał poczekać jeszcze moment, bo to jest późna jesień, albo teraz zbieramy, albo już nigdy. Oj, burza. Wiecie co? Wydaje mi się, że nie ma sensu. Nie ma sensu tego zbierać. Ja po prostu oddam ten kombajn i tyle. Wiem, że jesteśmy w plegary mocno, ale no nie zbiorę tego. Niestety, chociaż jeszcze mam jeden dzień ewentualnie. Mam jeszcze jeden dzień i zobaczmy na prognozę. Dzisiaj w środę. No ma nie padać już o 21. Chociaż teraz jest burza, prawda? No nie zdążę, będą te... Cały czas będzie niestety, jak widać na dole zresztą tutaj, warunki schnięcia są bardzo niekorzystne, a tu już jest w środę, jest już pierwszy dzień zimy. Więc niestety. Niestety. Także kochani, wydaje mi się, że to będzie tyle, jeżeli chodzi o tę mapę. Szkoda, że nie zebrałem. No właśnie, kurczę, nie zebrałem niestety soi, gdzie powinienem dostać dużo więcej pieniędzy. No ale cóż zrobię, jeżeli śnieg pada. Cóż ja mogę <laughs> zrobić? O masakra. A po raz pierwszy widzę śnieg, powiem szczerze. Po raz pierwszy widzę śnieg, więc... A, momencik, bo tutaj zniszczę zaraz. Tak powinno być ok.
Jak zakończył pracę, skoro... O właśnie. Także no niestety. Trzymałem tego John Deere'a, gdzie niestety no, płaciliśmy za jego wynajem cały czas. No i jesteśmy w plegary niestety przez to. Rośliny są nadal mokre i będą mokre. Może ktoś to będzie chciał zebrać sobie. Ale faktycznie ślizga się troszeczkę. Troszeczkę się ślizga, także no sprzedamy te pola. No już śnieg zelżał. No bo nadal jesteśmy tego w temperaturze na plusie, ale takie anomalie już późna jesień jak najbardziej są znane ludzkości. No niestety muszę jechać środkiem tu jezdni. Nie wiem, czy mi się uda. Tego puścić udało mi się. A ten przejazd taki jest trochę, jak to mówią, bumpy. No niestety znaczek kurde poszedł, ale to już... No, będziemy spadać dzisiaj prawdopodobnie. Sprzedam jeszcze tę ziemię, już mam kupca umówionego. Więc z tą soją, nie wiem, czy on coś tą soją zrobi, wydaje mi się, że nie. Więc nie będę jej wliczał już. No ale, no takie życie, takie życie. Tu jest w porządku. No muszę powiedzieć, że naprawdę fajna mapka. Fajna, fajna, fajna mapka. Ale ona, muszę powiedzieć szczerze, że nie była Seasons Ready. Także te wszystkie, jakby teraz śnieg spadł, to akurat nie byliśmy na gospodarstwie, ale jak śnieg spadł, to prawdopodobnie gdzieś tam w shopach byłby ten śnieg, więc tutaj takie zakrętasy. Troszeczkę nie za szybko, bo to wiadomo. No, oddamy kombajn, także bardzo dziękujemy sprzedawcy za możliwość wypożyczenia. I spoko. Dobra. Zwróć. I tyle. No dobra, kochani. Ja pójdę do banku i właściwie to... Nie, to nie jest bank. Idziemy do banku i sprzedamy no, nasze dwa ostatnie pola. No i z tym majątkiem. Moment, bo tak idę jakbym chciał, a nie mógł. Gdzieś bank tu w pobliżu był, nie? Tak mi się wydaje. No coś w budowie jeszcze. Cały czas, kurde, coś tutaj. Coś jest w budowie. Gdzieś tutaj. O, tu jest bankomat, ale Wassermarsch. No dobra, wpłatomat. <laughs> A nie, tu jest bank, przepraszam. Okej, proszę pana, chciałbym sprzedać pola 11 i 12. Już mam tutaj kupca, także bardzo proszę. 93 tysiące oraz 46 tysięcy. Plus chciałbym sprzedać również tę ziemię o wartości 176 tysięcy. Mam na nim ruchome obiekty, ale to nie szkodzi. Dobra, czyli tego nie sprzedajemy. W każdym razie 796 tysięcy mamy, plus dwa ciągniki, które są nasze, prawda? Także musiałbym jeszcze wynająć lawetę, co sobie na pewno zrobimy. Także momencik, ciężaróweczkę sobie wypożyczymy. Tylko właśnie, kurde, nie wiem jaką. Scania. A ta Scania, kurczę? Nie, ta Scania chyba nie. Była też nowa Scania. To są Mercedesy. Volvo nowe. Fajne, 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 fajne. No, tą Scanię wypożyczymy sobie. Czarna może być. A, to jest kolor obręczy, to nie? Lemkena, jak najbardziej. Dobra, nie chcę kupować. Tak to jest, kurde. Chcę wypożyczyć, oczywiście będzie to drożej kosztowało. A, bo to jest ten. To są moje przedmioty, a nie, 123 tysiące, także jeżeli faktycznie do pół godziny, jeżeli nie... No nie więcej niż pół godziny będziemy używać maszyny, no to można ją sprzedać w takiej samej cenie, za jaką kupiliśmy, więc... No i wypożycz, tak, wypożyczenie. I teraz potrzebuję lawetę. Pytanie, czy one się tutaj zmieszczą, dwa ciągniki na tym. Powinny chyba. No dobra. No, tu powinno być wszystko w porządku. No, ładna, ładna ta Scania jest. <laughs> Oczywiście te firaneczki standardowe. Ja sobie pozwolę włączyć tu już światło awaryjne, właściwie ostrzegawcze. No i jedziemy, kurde, pociągniki. I to będzie tyle na mapie Riesenbeck. Siedzie? Miejmy nadzieję, że nie. No te zakrętasy, kurde, z tymi przyczepami to jest... To jest właśnie to, co pokazałem.
No ale tu się faktycznie można już rozpędzić, także zabieramy co nasze. O, uwaga. I tyle. Także no 18 godzina, kurczę, ostatni dzień jesieni. No niestety, z plonów, kurde, z soi nie było, a szkoda, bo powinny być, kurde, spore i liczyłem na to. Ale no niestety. Pogoda nam te żniwa odebrała. I nie wiem, jak to teraz zrobić. Wydaje mi się, że pod kątem jakoś trzeba będzie. Nawet, kurde, gdybym miał tędy przejechać. No, to sobie pozwolę <laughs> tak zrobić. W ramach nieutknięcia na przejeździe. Jest kierunkowskaz? Jest. Wiecie co? Tutaj po prostu się zaparkuję. O co znowu zahaczyłem? Tu się po prostu zaparkuję, nie będę już tam wjeżdżał. Zwłaszcza, że to też zostało jakby też sprzedane, więc tak to. Nie to. Dobra. A, jeszcze mam do sprzedaży przecież ten. Przyczepkę. To już zlecę to po prostu, że tak powiem. O właśnie, w ten sposób. Także zawsze 21 tysięcy, jesteśmy 812 185. Oczywiście będę musiał za parę dni zapłacić za wypożyczenie ciężarówki i lawety. Ale muszę powiedzieć, że fajnie, fajnie, fajnie tutaj było. Natomiast troszkę chyba wydaje mi się mało miejsca. A no, ale ta jesień to jest naprawdę coś niesamowitego. Ale troszkę mało miejsca było jednak na swoje budynki tutaj. No muszę przyznać. No i zobaczmy, kurde. Czy tutaj dwa ciągniki się zmieszczą? Pozwolę sobie zrobić taką akcję.
No i nasz ostatni ciągnik. John Deere w wersji 6, który jest jeszcze tutaj zaparkowany. Jest. Jedzie razem z nami, bo to są kurde naprawdę fajne, fajne ciągniczki. No za dużo się tutaj nie wydarzyło faktycznie, ale jak mówię, no dostałem zaproszenie do kolegi, a on tam ma naprawdę fajne, fajne te pola, więc jak najbardziej chciałem, no powiedzmy w bardziej przyjaznych tutaj atmosferach. Właśnie nie wiem, czy to się kurde, czy my się tu zmieścimy w tym wszystkim. Jeszcze kawałeczek, wiecie co? Żebym podjechał tobą w ten sposób. To jak najbardziej. Dobra. <laughs> Masakra po prostu. Ale ładnie się świeci, nie? Jak choineczka. Mamy ten światła tylne? Nie. Mniej więcej widzę, gdzie są John Deere. O, tutaj. A nie chciałbym odłączyć narzędzia. Ładnie. No to cóż, kochani. Riesenbeck, goodbye. No i do zobaczenia. Dzięki. Pa, pa.